Witajcie na kanale Kwasogranie. Dzisiaj Was serdecznie zapraszam na odcinek finału Mistrzostw Świata. Polska zmierzy się z reprezentacją Hiszpanii i to będzie całkowite piłkarskie święto. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Subskrybujcie, komentujcie. No i zapraszam Was na kolejne odcinki. A jakim zespołem dzisiaj wyjdziemy? Myślę, że utrzymamy tych piłkarzy, którzy grali dotychczas w meczach, w meczach, w meczach na tych mistrzostwach, czyli Lewandowski, Praszek w ataku, Kamiński, City nie dostaną szansy już, zmieni klub, czy zostanie w swoim kochanym Bristol Rovers. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po mistrzostwach. A teraz zapraszam Was już na murawę. Tutaj chyba niczego na ten moment. Drużyny już wchodzą na boisko. Puchar, jak widzicie, jest już na piedestale, czeka na zwycięzców. Zobaczymy, kto będzie go wznosił, która drużyna będzie miała okazję. Mam nadzieję, że będzie to, że będzie to, e, to ciekawe, że pokazywało finał. E, jak widzieliście to, ja to potem sobie zobaczę na filmiku. Ciekawe, że pokazywało finał, e, finał Francja, e, Brazylia. To bardzo ciekawa ścieżka, to będę musiał przeanalizować później. No ale teraz nasi, nasi podopieczni i hymn reprezentacji Polski oczywiście.
Czekamy w skupieniu na rozpoczęcie tego spotkania. Jeszcze raz rzut okiem na puchar. Zobaczymy jeszcze raz składy. Grabara, Puchacz, Piątkowski, Walukiewicz, Cash, Kamiński, Ko- Kozłowski, Zieliński, Sitek, Praszelik, Lewandowski, Sitek, który wdarł się tutaj naprawdę przebojem do pierwszego składu. I nie dziwota, nie dziwota, że zostaje w tej drużynie. Jedynego zawodnika, którego brakuje nam w tych mistrzostwach, to Frankowski. Tutaj mógłby tą lewą stronę, prawą stronę rozruszać. Zobaczmy jeszcze raz skład reprezentacji Hiszpanii. Remiro, cztery trzy trzy ustawienie, Laporte, Torres, Porro, Hermoso, Pedri, Soler, Redi. No tutaj Pedri na pewno będzie robił robotę, choć Soler na pewno też, Fati, Torres, Moreno. Rozpoczynamy to finałowe spotkanie Polska-Hiszpania. Polacy ruszyli już do boju, będą próbowali tak samo skutecznie wysokim pressingiem podejść, zmuszając rywala do popełnienia błędu. Soler przy piłce, Soler, jest Pedri, lekkie podanie do Fatiego, Fati, Hermoso, Walukiewicz zgubił krycie. Dobrze, teraz nasi obrońcy, Piątkowski, wychodzi Sitek do Kozłowskiego, Kozłowski jest Kamiński, no i niestety Hiszpanie zatrzymali ten atak, muszą, muszą walczyć o piłkę Grabara. Dobrze Grabara broni, jeszcze Hiszpanie, jeszcze strzał z przewrotki, Fati i Grabara. Uff, było gorąco, Fati pokazał się z swoje dobre umiejętności. Teraz świetnie Kozłowski przejmuje piłkę, ale czeka na swoich partnerów. Jest Kamiński, Kamiński rusza do przodu. Z przodu jest Praszelik, Lewandowski, piłka do Kozłowskiego, on do Sitka, strzał Lewandowskiego i mamy pierwszą bramkę. Zobaczcie, co zrobił Lewandowski, jeden do zera, dwunasta minuta. Myślałem, że będzie szło podanie do Sitka, który wychodził na wolną pozycję, jednak Lewandowski postanowił uderzyć Nie wiem, czy nie było sporu przed polem karnym, ale zaraz zobaczymy tą powtórkę. Nie cofamy, nie omijamy. Zobaczcie, piękne podanie Kozłowskiego do Lewandowskiego i tutaj Lewandowski uderzył zza pola karnego. Mocny strzał. No, a bramkarz Miro bez szans. Hiszpania przegrywa w finale Mistrzostw Świata z reprezentacją Polski. Jesteśmy coraz bliżej tej wygranej. Zostało jeszcze sporo do końca, ale tutaj wiadomo, wszystko może się zdarzyć. Już Cash wraca za Fatim, a i musi Cash uważać z takimi wejściami. Fati, tak jak mówiłem, tutaj będzie na pewno gorąco po tej prawej stronie Fatiego. Teraz Sitek próbował przejść. Walukiewicz, Kozłowski, dobrze Kozłowski przeciął to podanie, podanie do Kamińskiego, już się rozpędza Praszelik, ale na razie trzech, czterech zawodników kryje Praszelika, zgiął do środka, próbował Kamiński strzału, Zieliński przejmuje piłkę, jest Kozłowski, niedokładnie, Torres, Porro, Moreno, będzie podawał do Rodi, Rodri, Rodi, do Petriego, tam gdzieś z przodu Fati, znowu otrzymuje piłkę i on napędza te ataki prawą lewą stroną, dokładnie jeden zwód, podbiegnięcie do środka Grabara i tutaj mamy dalej jeden zero na tablicy wyników. Grabara fenomenalnie dzisiaj broni, w fenomenalnej dyspozycji, oby taką dyspozycję utrzymał na mecze Premier League. Teraz Sitek. Sitek jeszcze przy piłce, dalekie podanie do Lewandowskiego, niedokładnie. Sitek, Kozłowski gdzieś tam pomylił się i to podanie nie doszło do adresata. Nie wiem, czy nawet nie był Praszelik, który cofnął się po piłkę. Torres musi zostać wyblokowany przez Piątkowskiego Puchacza. Jest świetna interwencja Puchacza. Puchacz fenomenalnie dzisiaj. Kozłowski do Kamińskiego. Kamiński popatrzył, zejdzie do środka, tak jest, tutaj czeka Lewandowski. Lewandowski, czysta pozycja i mamy dwa zero. Dzisiaj bramkarz reprezentacji hiszpańskiej już drugi raz sprawił prezent Lewandowskiemu. Zawodnik, który wydawałoby się, że jest u schyłka swojej kariery, dostał powołanie za Milika, pomijany przez poprzedniego trenera w kadrze reprezentacji polskiej, dostaje ponownie szansę. No i pokazuje się ze świetnej strony. Dwa zero Hiszpania. Można by powiedzieć, że powoli, powoli na kolanach, a Franek Kole buduje swoją legendę, buduje swoją legendę, buduje potęgę reprezentacji Polski. Kamiński. Kamiński schodzi do środka, szuka tutaj zawodników. Jest Zieliński. Zieliński było blisko, było blisko. Franek Kole widać, że z trudnością utrzymuje nerwy przy linii. Hermoso.
Niestety tracimy bramkę. Fati. Na dwa jeden. Wydawało się, że będziemy prowadzić grę podczas tego spotkania. Widać chwila zawahania, no i piłkarze tacy jak Fati, no niestety nie mylą się w takiej kwestii, potrafią wykończyć. Praszelik, Lewandowski, znowu do piłka zagrana do niego, Lewandowski, dwóch, trzech zawodników przy nim, utrzymał się przy piłce, tutaj traci na chwilę futbolówkę, ale jest, jest, jest Zieliński. Kontynuujemy, kontynuujemy, kontynuujemy to spotkanie. Na razie bez zmian w drużynie reprezentacji Polski jest dwa do jednego. dwa do jednego. Reprezentacja Polski wygrywa z Hiszpanią. Czy ten finał jest emocjonujący? Na pewno te akcje są przemyślane, bo reprezentacja Polski broni się, ale i też kąsa. Wydaje mi się, że może reprezentacja Hiszpanii prowadzi tutaj grę i stwarza więcej zagrożenia pod bramką przeciwnika, to reprezentacja Polski potrafi właśnie ładnie, ładnie tutaj przeprowadzić atak, który no, też sieje postrach wśród obrońców hiszpańskiej drużyny. Porro. Teraz świetnie główką Praszelik, wracający Walukiewicz. Tutaj będzie piłka na pewno do Sitka. Sitek jest na boku, ma sporo miejsca, będzie szukał dośrodkowania. Sitek złamał do środka, aj, złamał piłkę do środka, ale świetnie Pedri, świetnie Hermoso, przepraszam, piłka do Torresa. Muszą wracać, nie mogą pozwolić rozpędzać się drużynie reprezentacji Hiszpanii, muszą tutaj utrzymać, utrzymać krycie. Teraz świetnie Walukiewicz z Cashem, Kamiński. Piłka do Praszelika, Praszelik patrzy na środek do Lewandowskiego, zagrywa piłkę Lewandowski, Lewandowski, troszkę samolubnie zagrał Lewandowski, Praszelik, Puchacz, pomylił się Puchacz, musi wracać, piłka do niepilnowanego Moreno, Moreno, Dobrze, teraz Polacy podwoili krycie. Tutaj strata piłki i Moreno ma sporo miejsca. Moreno, ale na szczęście obrońcy są na miejscu. Zdołali zatrzymać, zdołali zatrzymać rozpędzony pociąg reprezentacji Hiszpanii. Puchacz. Olmo. Dobrze obrona. Lewandowski faulowany. Sitek. Sitek, Lewandowski jeszcze raz do Sitka. Sitek ma sporo miejsca, piłka do Praszelika. No tutaj powinna być bramka. Praszelik, wystarczyło tylko dołożyć nogę i byłby gol na trzy do jednego. Kozłowski, Piątkowski, jest Matty Cash do środka, do Praszelika, Praszelik, no i niestety ten strzał no, nie mógł się podobać. Lewandowski zejdzie, wejdzie Bida. Wydaje mi się, że Bogusz za Kamińskiego i na razie tyle Kozłowskiego, na razie zostawiamy na placu boju. Puchacz. Świetnie, reprezentant Polski, siedemdziesiąta czwarta minuta. Piątkowski. Jest Kamiński, dobra piłka do Lewandowskiego. Lewandowski. Lewandowski ma sporo miejsca do Sitka, Sitek do Lewandowskiego. Ta wymiana podań jest na razie bardzo dobra. Lewandowski w końcu niesamolubnie, Zieliński obija słupek. siedemdziesiąta dziewiąta minuta, nie ma zmian, piłkarze czekają przy linii, piłka jeszcze nie wyszła na aut. No i tutaj muszą, muszą piłkarze reprezentacji Polski czekać na tą zmianę. Oby to nie była zmiana po bramce, po bramce Fatiego lub innego reprezentanta Hiszpanii. Teraz Fati wpada w pole karne. Dobrze tam Walukiewicz, Zieliński wychodzą z kontrą piłkarze reprezentacji Polski. Piłka do Praszelika. Praszelik obraca się, świetnie sobie radzi z obrońcą Hiszpanii, ma czystą pozycję. Praszelik. No i niestety, niestety mamy tylko rzut rożny na ostatnie cztery minuty i to, co sędzia doliczy. Piłkarze reprezentacji Polski. Bida razem z Praszelikiem. Bida, czy zapisze się na kartach historii? Bida strzela. Miał sporo miejsca, żeby oddać strzał, miał sporo miejsca, by się zastanowić. Piłkarze hiszpańskiej drużyny zostawili mu miejsce. Teraz Sitek.
Wracają, trzeba tutaj ustawić szeregi, nie można zrobić żadnej luki, Grabara i dokonamy zmiany. Na koniec wejdzie za Sitka Skóraś. Koniec tego meczu. Nie dotykamy, nie czekamy. My jesteśmy mistrzami świata. Skóraś zdążył się rozgrzać, czekał przy linii, ale nie zdążył, nie zdążył wejść na murawę. Polska, Polska górą, Polska mistrzem świata. Mamy to. Piękna rzecz. Franek Cohen nie triumfował w Lidze Mistrzów w tym roku. Przegrał starania się o w, dobre miejsce w Premier League, ale to, co zrobił z reprezentacją Polski, jak ją odmienił, jakich zawodników dobrał, kogo zmienił, naprawdę pokazuje jego kunszt trenerski. Sitek wdarł się przebojem, Lewandowski wrócił do kadry po tylu latach. Naprawdę rzecz, która może cieszyć, rzecz, która jest naprawdę to coś cudownego. Ci piłkarze zasługiwali na to i teraz kapitan, kapitan Zieliński wzniesie, wzniesie puchar Mistrzostw Świata. Polska, Polska mistrzem świata, Grabara, Matty Cash dokonali tego. No i Vida zapisał się w tym finałowym spotkaniu, wszedł na kilka minut, miał jeszcze okazję na bramkę. Jestem ciekaw, jak wzrosną ceny tych piłkarzy po Mistrzostwach Świata. Teraz cieszymy się razem z nimi. No, to jest chwila dla nas, chwila dla kibiców, chwila dla menadżera, chwila dla zawodników. Podbiegają do swoich kibiców piłkarzy reprezentacji Polski. Mamy to. Piękne chwile, piękny obrazek. Gdybym tylko mógł, aj, tam być. Piękna sprawa. Matty Cash, Zieliński, Bogusz. To jest młode pokolenie, które będzie jeszcze długo wspierać reprezentację Polski. Dziękujemy za dziś. Subskrybujcie, komentujcie. No i widzimy się pewnie z początkiem sezonu Bristol Rovers. Ten sezon już za niedługo za nami. Nie ma urlopów, muszą zjechać do klubów i walczyć. Jest Szczęsny na boisku, są rezerwowi Moder, jest drużyna, która brała aktywnie udział w tym meczu. Mamy Mistrzostwo Świata i tutaj no na pewno to jest sława dla piłkarzy. dziesięć strzałów, pięćdziesiąt pięć posiadanie piłki. Ten mecz był bardzo wyrównany. Jedyne co drużyny, co drużyny Matty Cash pięć dziewięć zagrał słabo oceniony podczas tego spotkania. Jedyne, co drużyny Franka Kole muszą poprawić, to celność podań. Tutaj wymieniamy za mało celnych podań. Tutaj te statystyki nie są najlepsze. Jest puchar, jest, jest dobrze, jest dobrze, no tutaj można się tylko cieszyć, ale wracamy do realiów klubowych i ten odcinek będzie tylko o Mistrzostwach Świata, ale już następny, na który Was serdecznie zapraszam. Jak widzicie, tabela jest już gotowa. Jak widzicie, coś tutaj się będzie działo, będziemy próbować ściągnąć piłkarzy. O, jeszcze tutaj klikniemy transfer Balde, oczywiście sprzedajemy Balde, odzyskujemy za niego pieniądze, nie sprawdził się oferta transferu za Praszelika, tutaj została skasowana bardzo dobrze, bo to jest nasza gwiazda, której nie możemy sprzedać, ale nie wiem, czy nie będę zainteresowany Sitkiem, aczkolwiek nie wiem, czy jest nam potrzebny kolejny prawy pomocnik, bardziej skupiałbym się na obronie tej prawej, lewej, zobaczymy, będziemy w następnym odcinku sprawdzać jeszcze raz kadrę, dopasować zawodników, którzy zostaną, dopasować zawodników, którzy są na listach transferowych, no i oczywiście e, przejdziemy tą całą, e, cały rynek transferowy, gdzie będziemy mogli bida pięćdziesiąt, dwadzieścia milionów odrzucamy, zostaje w klubie. Będziemy, przejdziemy ten cały e, myk.